Bo my jesteśmy całością i ja tak głęboko w to wierzę, że my zostaliśmy tak mądrze stworzeni, że dopiero jak trochę wrócimy do tej swojej natury, to wtedy wszystko w organizmie tak się zacznie układać i ja wiem, że w naszych czasach to jest trudne, bo też dużo się mówi o tym, jak nasze jedzenie jest zanieczyszczone, nie? I że my możemy myśleć, że jemy zdrowo, a nieświadomie jemy jakieś tam chemikalia, jakieś toksyny, które zanieczyszczają nas. No ale okej, to może być jakiś mały procent, mały fragment tego złego, co w siebie wkładamy nieświadomie, a właśnie to wszystko, co robimy dookoła, może nam jak gdyby dać dopiero tą podstawę, z której możemy wychodzić z naszego zdrowia, nie? Ja też ostatnio dużo czytałam o tym, jakie dla nas słońce jest ważne.
Tak.
I już nawet nie chodzi o samą witaminę D3, tylko o to, że właśnie poprzez światło słoneczne ładują się nasze mitochondria.